Kiedy jedziemy do Rzymu, to zwiedzamy Bazylikę Świętego Piotra jako święte miejsce pielgrzymek chrześcijan, głównie katolików. Jednak to na Lateranie zaczęła się historia rzymskiego kościoła jako siedziby papieskiej. Koniecznie trzeba poznać zespół pałacowo-kościelny na Lateranie, aby pojąć, jak rozwijało się chrześcijaństwo i to w wymiarze duchowym i jako instytucja. Ten film może być przewodnikiem. Zabierzcie go ze sobą do Rzymu.
Mury aureliańskie, Via Appia dawna.
Idę do Bazyliki Świętego Jana na Lateranie. Przejdę przez tę jasną bramę. Odróżnia się od murów Aureliana, bo powstała pod koniec XVI wieku. Nazwa pochodzi od bliskości Bazyliki Świętego Jana na Lateranie, Porta San Giovanni. Te mury powstały pod koniec III wieku naszej ery. Na rozkaz cesarza Aureliana broniły przed najazdem Germanów. W oddali stoi posąg świętego Franciszka. Przybył on ze swoimi braćmi do Rzymu, aby uzyskać ustne zatwierdzenie reguły zakonnej od papieża Innocentego III. Był rok 1209 lub 10. Legenda głosi, że papież w nocy przed przybyciem Franciszka ujrzał we śnie niezwykłą wizję. Walący się strop bazyliki podtrzymywał niepozorny zakonnik. Zazwyczaj w Rzymie zwiedzamy Watykan jako święte miejsce pielgrzymek chrześcijan, głównie katolików. Jednak to na Lateranie, który już widzimy, zaczęła się historia rzymskiego kościoła jako siedziby papieskiej. Koniecznie trzeba zobaczyć Lateran, pojąć, jak rozwijało się chrześcijaństwo i to w wymiarze duchowym i jako instytucja. Chrześcijanie otrzymali teren nazwany Lateranem od cesarza Konstantyna Wielkiego. Do I wieku były tu pałace rodziny Lateranus, dawniej znamienitego rodu patrycjuszy, który stracił swoje posiadłości w wyniku oskarżenia, że zdradzili cesarza Nerona. Już w oddali widzimy Bazylikę Świętego Jana i pałac papieży do niej przylegający. Konstantyn Wielki, kiedy podarował teren, to zbudował bazylikę i zaadaptował dawne budynki pałacowe na nową siedzibę biskupią. Ów pałac był znacznie większy i zajmował dużą część obszaru będącego dziś placem Świętego Jana. Od początku IV wieku była to stała rezydencja papieży. Przez 1000 lat, aż do tak zwanej niewoli awiniońskiej. W 1377 roku papież Grzegorz XI znowu wrócił do Rzymu, ale uznał, że bazylika na Lateranie jest zbyt zniszczona i wybrał na siedzibę Wzgórze Watykańskie. Pałac w dzisiejszym kształcie pod koniec XVI wieku architekt Domenico Fontana odnowił m.in. pałace papieskie. Tu też podpisano w 1929 sławne traktaty laterańskie, które regulowały stosunki między Stolicą Apostolską a państwem włoskim. Ale teraz idziemy do bazyliki. Czasami warto też spojrzeć na detale architektoniczne. I oto stoimy przed bazyliką pod wezwaniem dwóch świętych Janów, świętego Jana Ewangelisty oraz Jana Chrzciciela. Pierwszą bazylikę w tym miejscu wzniósł cesarz Konstantyn Wielki. Bazylika na Lateranie splądrowana przez wandali, często rabowana, zniszczona przez trzęsienie ziemi w IX wieku, uszkadzana przez pożary, ciągle odbudowywana i odnawiana. Ostatecznie ta fasada, którą tu oglądamy, powstała w pierwszej połowie XVIII wieku. W 1732 roku rozpisano konkurs na nowy projekt, w którym zwyciężył Alessandro Galilei. Na fasadzie bazyliki w kilku miejscach wykuto napis Omnis Ecclesiarum Orbis et Orbis Mater et Caput, co oznacza matka i głowa wszystkich kościołów miasta i świata. Bazylika oddana została biskupowi Rzymu, tym samym stała się jego katedrą. Matka wszystkich kościołów i pierwsza chrześcijańska bazylika w Rzymie. Monumentalna fasada Bazyliki Laterańskiej zwieńczona została kilkumetrowej wysokości figurami z dominującą osobą Chrystusa Salwatora, Zbawiciela. Umieszczona jest w centrum, której asystują postacie dwóch świętych Janów, Chrzciciela z krzyżem i Ewangelisty z kielichem. Pozostałe posągi przedstawiają świętych biskupów z kościoła wschodniego i zachodniego.
Arcybazylika Święty Jan na Lateranie.
Do wnętrza świątyni wchodzimy przez ogromny przedsionek. Jednak musimy pamiętać, że dzisiejszy kościół to efekt przebudowy przeprowadzonej przez Borrominiego w latach 1646-49. Nie rozebrano starej bazyliki, bo nie życzył sobie tego papież. Widzimy tu pomnik Konstantyna Wielkiego, fundatora pierwszej bazyliki. Posąg pierwotnie znajdował się na Kwirynale.
Konstantyn Wielki.
Borromini marzył o zbudowaniu całkiem nowej bazyliki, jednak ustąpił. Budynek Konstantyna był to ogromny, pięcionawowy, poświęcony Chrystusowi, świętemu Salwatorowi, czyli Zbawicielowi. Co zrobił Borromini? Ale najpierw popatrzmy na sufit przedsionku. Borromini ograniczył się do przebudowy nawy głównej, zachowując pierwotny układ wnętrza. Mury starego kościoła nie zostały więc usunięte, lecz jedynie zasłonięte nową okładziną. Popatrzcie na te drzwi. Możecie zobaczyć prawdziwe drzwi z dawnej kurii rzymskiej, siedziby Senatu Rzymskiego z Forum Romanum.
Drzwi z kurii Senatu.
W przedsionku znajduje się 5 par drzwi. Pierwsze po prawej stronie to tak zwana Brama Święta, otwierana w czasie roku jubileuszowego. Po raz pierwszy jej otwarcia dokonał papież Marcin V w 1423 roku. Istnieje przekonanie, że potarcie stópki Dzieciątka Jezus, które jest przedstawione na drzwiach, przynosi szczęście, zwłaszcza nowożeńcom. Papieże czasami otwierają tylko te drzwi, najczęściej robią to ich wysłannicy. Po wejściu do bazyliki jestem olśniona. Przepiękne barokowe wnętrze. Zamiast dawnych kolumn, filary i nisze, w których umieszczono rzeźby 12 apostołów, zaprojektowane przez uczniów Berniniego. Bogaty sufit ozdobiony herbami trzech papieży jest dziełem Giacomo della Porte, ucznia Michała Anioła. Borromini postanowił ograniczyć swoją ingerencję do przebudowy nawy głównej, zachowując pierwotny pięcionawowy układ wnętrza. Z każdej części budowli, którą modernizował, kazał ściągnąć plany, dzięki którym można dziś rekonstruować pierwotny kościół. Jestem zachwycona tą bazyliką. Zwiedzanie kościoła warto zacząć od lewej nawy. Tutaj, na pierwszym filarze, znajduje się słynny fresk przypisywany samemu Giottowi.
Wygląda na to, że to malowidło to jedynie fragment pierwotnej kompozycji. Całość namalowana została na zlecenie papieża Bonifacego VIII 1294-1303. Fresk przedstawia scenę, w której Bonifacy VIII z loggi bazyliki ogłasza pierwszy w historii rok jubileuszowy 1300. Zachowała się oryginalna bulla wydana przez papieża z tej okazji, dzisiaj przechowywana w skarbcu Bazyliki Świętego Piotra. Idę dalej, a od posadzki tak pięknej nie mogę oderwać oczu. Sfilmowałam posadzki w różnych miejscach, bo chcę pokazać, jak są przepiękne.
Na posadzkach małe fragmenty kamieni wirują. Wykonywali je kosmaci, taka firma, wyszukiwali fragmenty oryginalnych kamieni. Czerwony, zielony marmur, kawałki szkła. Niesamowicie cenne posadzki.
No i mamy to, co najważniejsze, ołtarz główny. Ołtarz papieski usytuowano w krzyżu kościoła. Pod ołtarzem znajduje się płyta nagrobna papieża Marcina V. Z tyłu widoczna jest absyda, a na niej przepiękne mozaiki. Trochę w spokoju pokontemplujmy piękno tego kościoła, a później pójdziemy w szczegóły. Gotycki baldachim osłania ołtarz główny. W nowym ołtarzu wystawionym w XIX wieku zamknięto stary drewniany ołtarz, przy którym celebrowali nabożeństwa pierwsi papieże. Zaczynając od świętego Piotra do świętego Sylwestra, obejmuje to pierwszy, czwarty wiek naszej ery. Było ich 33. Kiedyś przy tym ołtarzu mógł odprawiać mszę tylko papież, teraz to chyba trochę się zmieniło. Nad ołtarzem znajduje się bogato ornamentowane gotyckie cyborium, czyli puszka. Tam widzimy dwa takie złote naczynia. To są relikwiarze, w których według tradycji umieszczono tu fragmenty czaszek świętego Piotra i Pawła. Cyborium powstało w 1367 roku na zlecenie papieża Urbana V.
Od zewnątrz dekorowane jest 12 niewielkich rozmiarów kwaterami, wewnątrz których znajdują się freski z przedstawieniami świętych i scenami z życia Maryi. Jak już wspominałam, pod ołtarzem brązowa płyta nagrobna papieża Marcina V. Jest to dzieło jednego z uczniów Donatella. Nad płytą widzimy posąg Jana Chrzciciela. Płyta nagrobna jest zabezpieczona hartowanym szkłem, bo wierni mają zwyczaj rzucać na tę płytę drobne monety.
Kluczami zawsze.
Piotr Klucznik. Tak, po jednej stronie Piotr, a po drugiej Paweł, najbliżej ołtarza, bo to najważniejsi tutaj święci. Teraz pójdziemy za ołtarz w absydzie podziwiać mozaikę.
Mozaika przepiękna.
Ta absyda zamyka jakby nawę główną z przepiękną mozaiką z XIII wieku, wykonaną przez Jacopo Torritti i Jacopo da Camerino z zakonu Franciszkanów. Pomiędzy oknami są apostołowie. Jest ich 9 oraz wizerunki twórców mozaiki. Mozaika została wykonana za pontyfikatu Mikołaja IV.
Tron papieski.
Oczywiście tron papieski nadal pełni swoje funkcje. Organy.
Przepiękny
Ale popatrzmy jeszcze raz spokojnie na mozaikę, ogólny ogląd, a później omówimy poszczególne elementy. W centrum sceny przedstawiono segment nieba z popiersiem Chrystusa w otoczeniu aniołów. Pod nim znajduje się gołębica Ducha Świętego i złoty krzyż. Z podnóża krzyża wypływają źródła czterech rzek. Symbolizują one cztery Ewangelie.
Owce i jelenie, które przychodzą na brzegi rzek, uosabiają ludzkie dusze czerpiące naukę z Pisma Świętego. Po prawej stronie krzyża stoją kolejno święty Jan Chrzciciel, święty Antoni, święty Jan Ewangelista i święty Andrzej. Zaś po lewej stronie umieszczono osobę Matki Boskiej. Mała, uczepiona jej płaszcza postać to papież Mikołaj IV, pierwszy papież zakonu świętego Franciszka. Następnie święty Franciszek oraz święty Piotr i Paweł. Franciszek i Antoni zostali przedstawieni na mozaice, ponieważ to właśnie na terenie Lateranu miało dojść do ich legendarnego spotkania. Obaj uczestniczyli w odbywającym się w tym miejscu Soborze Powszechnym w 1215. Po lewej stronie ołtarza głównego znajduje się późnorenesansowy ołtarz Najświętszego Sakramentu, wykonany około 1600 roku według projektu Piotra Paola Olivieriego. Mamy tu cudny fronton z pozłacanego brązu, wspierający się na antycznych brązowych kolumnach, który chroni ołtarz. W drogocennym relikwiarzu nad zwieńczeniem ołtarza jest przechowywany fragment stołu, przy którym Jezus i apostołowie spożywali ostatnią wieczerzę. Relikwia ta ukazywana jest wiernym w dniu Paschy. Nad frontonem znajduje się fresk przedstawiający wniebowstąpienie Chrystusa. Dzieło kawalera z Arpino.
To była najpiękniejsza część mozaiki, które
Organy po prawej stronie ołtarza głównego pochodzą z końca XVI wieku. Poprzednie zostały przeniesione do baptysterium obok bazyliki. Twórca Luca Baggia. Nad wejściem do zakrystii znajduje się nagrobek Innocentego III. Ten papież rozprawił się z herezją Katarów we Francji, powołał do istnienia zakony dominikanów i franciszkanów. W 1215 zwołał Sobór do Lateranu, który uchwalił obowiązujące do dziś konstytucje. To za rządów tego papieża zorganizowano czwartą wyprawę krzyżową. Prochy papieża do bazyliki przeniesiono dopiero pod koniec XIX wieku. Wykonane w XVI wieku malowidła obrazują dzieje Konstantyna Wielkiego i Bazyliki Laterańskiej.
Nad drzwiami prowadzącymi do zakrystii znajduje się nagrobek papieża Leona XIII. Wyszliśmy z bazyliki i kierujemy się do sanktuarium Świętych Schodów, które znajduje się naprzeciwko. Musimy przejść na drugą stronę, ale do średniowiecza to był jeden kompleks połączony galerią. Obecny wygląd nadał kaplicy architekt Fontana pod koniec wieku XVI. Budynek powstał z powodu Schodów Świętych. Święte Schody zostały przywiezione z Jerozolimy do Rzymu w 326 roku przez świętą Helenę, matkę cesarza Konstantyna. Pochodzą z pałacu Poncjusza Piłata i według legendy po nich wchodził Jezus Chrystus. Kamień to jedynie okładzina, a prawdziwe schody jerozolimskie znajdują się pod spodem, chronione w ten sposób przed zniszczeniem. Schody liczą 28 stopni. Według tradycji na schodach zachowały się ślady Chrystusowej krwi, widoczne dziś na drugim, 11 i 28 drewnianym stopniu. U szczytu schodów znajduje się pomieszczenie zwane Sancta Sanctorum, prywatne oratorium papieskie. Po świętych schodach można wejść jedynie na kolanach. Ewentualnie po bokach znajdują się dwie klatki schodowe. W oratorium za bardzo nie można było robić zdjęć. Wracamy na ulicę Rzymu. Już z daleka widzimy, na placu obok bazyliki stoi najwyższy ze wszystkich egipskich obelisków w Rzymie. Udajemy się w jego kierunku. Obelisk wraz z późniejszym cokołem i krzyżem na szczycie mierzy 45,7 metra wysokości. Przywieziono go na polecenie Konstancjusza II w 357 roku. Pierwotnie obiekt ten znajdował się na spinie samego Circus Maximus, gdzie popadł w ruinę. Przełamany w trzech miejscach, został odnowiony, a następnie zabrany i ustawiony w obecnym punkcie przez architekta Fontanę pod koniec XVI wieku. Tutaj mijamy część kompleksu bazyliki, którego nie zwiedzimy. Mijamy też baptysterium, ceglaną rotundę z IV wieku, której nie zwiedzimy i musimy wrócić kiedyś. I jeszcze krótki spacer po ulicach Rzymu. Tu jest zawsze klimatycznie i pięknie.
Najbardziej eklektyczna dla jednego Kościół Świętego Dwóch Świętych Ludzi.
Jeśli Ci się film spodobał, to najlepszym podziękowaniem za moją pracę będzie, jeżeli zasubskrybujesz kanał, polubisz film i powiesz mi w komentarzu, co Cię urzekło, czy film był przydatny, a może popełniłam jakieś błędy. Do zobaczenia.